No, bo wydarzenie jest niewątpliwie spektakularne. Proszę Państwa, jak zwykle witamy Państwa. Olga Walentynowicz, Towarzystwo Chopinowskie Koło Gdańsk oraz Maciej Kręński, kurator Muzeum Tradycji Szlacheckiej.
No, jak mówiłem, wydarzenie jest spektakularne, ale też powinni Państwo może znają odpowiedź na pytanie, czy można by Chopina nazwać jazzmenem swojego okresu?
Tak.
Olgo, jak uważasz?
Ja uważam, że tak, ze względu na bardzo doskonały stopień improwizacji, który przedstawia w swoich utworach.
Ale chyba również dlatego, że na owe czasy on komponował i grał muzykę awangardową, prawda?
Awangarda.
Wprawdzie spotykał się, jak to się mówi, na salonach, pałacach, dworkach, et cetera. Tu również w tysiąc osiemset dwudziestym siódmym roku był gościem Antoniego hrabiego Sierakowskiego i wspólnie muzykowali. Antoni Sierakowski na skrzypcach, zresztą, jak jest napisane w jego biogramie, udatnie komponował na skrzypce. I oczywiście Fryderyk Chopin, który tutaj był razem z kuzynami Antoniego Sierakowskiego, mianowicie ze Zboińskim i z Działowskim. Proszę Państwa, nie chciałbym się za bardzo rozwodzić o różnych historycznych y, przypadkach tego miejsca, bo możliwe, że zajęłoby to więcej czasu niż sam koncert. Zatem przechodzimy od razu do tego, że Olga przejmie pałeczkę i powie Państwu, co dzisiaj się będzie odbywało.
Dzień dobry. Witam serdecznie Państwa i bardzo się cieszę. Wczoraj zachęcałam do przyjazdu w dniu dzisiejszym, ale chyba niepotrzebnie, bo Państwo znają wartość artystów. Tak, tak to już jest wśród melomanów. Po prostu wiadomo, kto jest rewelacyjnym muzykiem. A na pewno takim jest Andrzej Jagodziński. Co ciekawe, z wykształcenia waltornista, ale multiinstrumentalista. Gra na wszystkim. Po prostu tak jak utalentowani ludzie, co weźmie instrument do ręki, no to gra fantastycznie. Zachwycony jest fortepianem Kawai. Tu musimy dodać, że użyczył nam go, czyli bezpłatnie, ze stroicielem, z transportem, firma Kawai. Poproszono mnie, żebym przesłała e, artystów, kto będzie grał. No i tutaj pan Andrzej Jagodziński wygrał nam fortepian e, za darmo, można powiedzieć, bo to jak zobaczyli nazwisko, powiedzieli oczywiście dostarczamy w ramach promocji, bo tak zachęcam cały czas muzeum do zakupu Kawaja, prawda? <laughs> Także w ramach promocji e, e, dzisiejszy fortepian. Zachwycony jest pan Jagodziński, także to dla nas radość, bo nie ma nic lepszego dla pianisty czy muzyka, jak ma dobry instrument w rękach. To wyczarowuje wszystko.
Stworzył pan Andrzej Jagodziński zespół w dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym. Wszyscy muzycy tworzący to trio, czyli oprócz pana Andrzeja Jagodzińskiego Adam Cegielski i na kontrabasie i Czesław Mały Bartkowski na perkusji. Wszyscy ci artyści są po prostu znakomitymi muzykami, docenionymi przez ministerstwo, medale Gloria Artis, zasłużony dla kultury. Pan Czesław Mały Bartkowski dostał Złotego Fryderyka za całokształt y, twórczości artystycznej. Y, nagród co niemiara, nie będę wymieniać, bo muzyka się obroni i pokażę Państwu, jakiej klasy są to muzycy. Zespół zasłynął tym, że jako pierwszy dokonał nagrań utworów Fryderyka Chopina właśnie w takim jazzowym opracowaniu. Więc sonata b-moll, którą nagrał zespół, no, wiele lat temu, my zapraszaliśmy tu w dwa tysiące dziesiątym chyba na dwustulecie Fryderyka Chopina wówczas. Była, to, to był absolutny hit na rynku muzycznym. Nikt nie spodziewał się, że w tak doskonały sposób można przedstawić muzykę Chopina z zachowaniem wszystkich fraz melodycznych. To nie to, że zrobił pan Andrzej Jagodziński jakiś miszmasz z tego. Nie, po prostu była sonata b-moll Fryderyka Chopina opracowana na jazzowo. I tak też dzisiaj będzie. Oprócz utworów Fryderyka Chopina, jak rozmawiałam z artystami teraz, powiedział, że zaczniemy chronologicznie, czyli zacznij od Bacha. I na początku utwory Jana Sebastiana Bacha. Pan Andrzej będzie sam zapowiadał. Tutaj zaprosiliśmy już kilka lat temu na cały bachowski koncert, to było doskonałe. Potem Fryderyka Chopina utwory, utwory opracowane Komedy, Krzysztofa Komedy Trzcińskiego oraz utwory samego Andrzeja Jagodzińskiego. Zespół, zespół niedawno obchodził swoje trzydziestolecie pracy i to będzie tak, taka kompilacja ich osiągnięć. Co najlepsze dzisiaj usłyszymy. Także szczerze się cieszę. Myślę, że Państwo, skoro takiego trudu dokonali, żeby tu przybyć, również czekają z niecierpliwością na, na artystów i życzę naprawdę najlepszych, najwspanialszych wrażeń z koncertu. Dziękuję. Teraz.
A więc e, oczywiście Towarzystwo Chopinowskie Koło Gdańsk, firma Aste z Andrzejem Stelmasiewiczem, oczywiście firma Kawai.
Starostwo Powiatowe w Malborku. Jest z nami starosta Piotr Szwedowski. Starostwo Powiatowe w Sztumie. Nie ma Leszka Sarnowskiego, ale on wie, że ja mu będę dziękował. Gmina Stary Targ. Dziękuję wam bardzo. I oczywiście Gminny Ośrodek Kultury w Starym Targu. Dziękuję również pani sołtys Waplewa Wielkiego i Gramot za to, że od pewnego czasu jest blisko z nami i nam pomaga i wspiera nas. Dziękuję. A teraz zapraszam na herbatę, ale zanim zaproszę na herbatę, jeszcze muszę wręczyć Oldze kwiaty. O. Olgo, zdaje się, że chcesz powiedzieć kilka słów.
Tak, krótko.
Czemu nie?
Czemu nie? <laughs> Właśnie. Wspaniały koncert. Widać po Państwa reakcjach, bisach i też zagranych bisach, bo no, zauważyłam, że na początku to do widzenia, ale żartu publiczności w odpowiedzi na żart muzyki był jednoznaczny.